Hej kochane, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonałam ten makijaż, zapraszam Was do oglądania.
No to zaczynamy! Najpierw nałożymy sobie bazę na całą powiekę. Jest to baza P. Louise, która ma podbijać właśnie intensywność tych cieni i przedłużać ich trwałość. Tutaj Wam też pokazuję, jakie mam piękne cienie pod oczami tego dnia niestety, ale potem postaram się je zakryć. Sięgam po paletkę Carnival z Makeup Revolution i taką czerń złamaną różem, można powiedzieć. Biorę sobie pędzelek do blendowania i budujemy sobie załamanie. Ono się raczej wyblendowuje właśnie w taki intensywny róż niż czerwień. Następnie z tej samej palety biorę sobie fiolet i nakładam w zewnętrzny i wewnętrzny kącik. Bardzo ładny jest ten odcień fioletu, taki intensywny. Jak widzicie, przestrzeń po środku powieki zostawiam na razie pustą, bo tam będę później robiła odcięcie i pojawią się inne kolory. Biorę ponownie swoją bazę i właśnie nią będę robiła to odcięcie, żeby potem wydobyć głębię z kolorów, które chcę nałożyć na środek powieki. Następnie sięgam po odcień pomarańczowy, który jak zaraz zobaczycie nie za bardzo mi się tutaj sprawdził, ponieważ chciałam coś bardziej takiego soczystego. A on wyszedł tutaj taki zgaszony, więc sięgnęłam po paletkę Sleeka Sunrise i dołożyłam właśnie takiego już konkretniejszego pomarańczu na zewnętrzne brzegi tego mojego cut crease. Nawet można zamalować, potem można to skorygować. Następnie sięgam po takie złoto, żółte złoto. Chcę, żeby to wyglądało troszeczkę jak zachód słońca na wodzie, coś mniej więcej takiego. Blenduję sobie granice, zacieram, znowu dokładam tego złota. No i tak długo to robię, aż będę zadowolona. Poprawiam sobie jeszcze ten fiolet. Z paletki Soph x Extra Spice biorę sobie znowu taki róż przełamany czerwienią i dokładam po bokach tego mojego odcięcia. I znowu powracam do złota, tutaj na mokro chciałam je nałożyć, żeby były jeszcze bardziej intensywne. No i blendujemy. Nie ukrywam, że jest to makijaż dla osób no, lubiących bawić się kolorami, bawić się z tym blendowaniem, no bo wymaga on nieco więcej pracy niż zwykle.
Kiedy już skończyłam makijaż oczu, właściwie górnej powieki, wycieram wszystko mm, płynem micelarnym, co mi tam się osypało, czyszczę sobie tą powierzchnię i będziemy mogli przejść do podkładu. A podkładem będzie mój ulubieniec Maybelline Dream Satin Liquid. Uwielbiam, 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 jak on bluruje skórę, po prostu przepięknie wygląda, dobrze przypudrowany, kurczę, trzyma się cały dzień. Jeszcze mm, nałożony fikser na niego, później spryskana buzia fikserem, daje przepiękny efekt naprawdę. Będę kamuflowała swoje wory pod oczami, cienie pod oczami korektorem z Catrice w odcieniu zero dwadzieścia, ponieważ jestem troszkę opalona. Korektor pod oczami pudruję tym pudrem z Heanu Eye Lightening, tym stricte, który jest pod oczy właśnie. A na całą twarz nałożę sobie moje odkrycie z Biedronki, czyli Moon Rice Powder. Bardzo fajny puder, który odkryłam dzięki jednej z Was, bo mi go polecała, poleciałam, kupiłam i faktycznie jestem bardzo zadowolona. Pięknie się utrzymuje, bardzo ładnie utrzymuje mat i przy tym jest fajnie drobno zmielony, a kosztuje raptem trzynaście złotych. Na linię wodną nakładam kajal z Himalai i potem sobie to tam rozcieram takim malutkim pędzelkiem. Oraz będę to utwardzać czarnym cieniem, żeby to tak bardziej zagruntować, ale to chyba za momencik. Widzicie, rozcieram to wszystko, żeby troszeczkę to najeżdżało na dolną powiekę, ale bardzo taką cieniutką linią. I teraz y, rozcieram ten kolor czarny tą, tym samym fioletem, który mam nałożony w zewnętrznym i wewnętrznym kąciku na górnej powiece. A to wszystko jeszcze będę rozcierać tą czerwienią, którą mam w załamaniu, żeby wszystko było spójne. Dokładam jeszcze koloru tam, gdzie wydaje mi się, że go brakuje. No i oczywiście biorę większy pędzelek i wszystko zmiękczam. Biorę sobie ten mój ulubiony puder y, kryjący z Inglota i jeszcze wszystko dokładnie raz blenduję, ponieważ on ułatwia, on jest troszeczkę kryjący i nim się fajnie pracuje, żeby właśnie y, poczyścić granice, żeby wszystko było ładnie wyblendowane. Widzicie, jaka jest różnica między jednym a drugim okiem.
Moczę sobie pędzelek i teraz będę nakładała w wewnętrzne kąciki z paletki Foil Frenzy z Makeup Revolution taki jasny cień, który potem będzie opalizował z tym fioletem, jakby był taki jasno-fioletowy. Fajnie to się zmieszało. Teraz przechodzimy do konturowania i ostatnio zakupiłam sobie ten nowy odcień z Wibo. On się nazywa Praline, chyba się to tak czyta. Bardzo fajny, nieco cieplejszy od tego najjaśniejszego i nie jest, nie robi takich plam jak ten najciemniejszy z tej samej kolekcji. Można sobie go dokładać, jak widzicie, no całkiem przyzwoicie wygląda. A kosztuje chyba około dziesięć złotych, także fajnie, że jest to w tych wkładach. Następnie przechodzimy do różu. To jest róż Cayenne, również z, tego, z tej kolekcji Wibo I Choose What I Want. Też tam są jakieś nowe kolory róży i też mi się podobają, także muszę się im przyjrzeć. Rozcieram sobie wszystko, bo różu mi się jak zwykle troszeczkę za dużo nałożyło. I mój ulubiony rozświetlacz Sun Ray. Nie wiem, czy zauważyłyście, ale w międzyczasie wytuszowałam rzęsy i yy, zrobiłam brwi, no bo po co nagrywać ten proces po raz setny. Także tutaj już przeszłam nad tym do porządku dziennego i Wam tego już nie pokazałam. Na usta nałożymy błyszczyk z firmy Rimmel Oh My Gloss w kolorze Snog. Jest to numerek trzysta trzydzieści. Przepiękny, taki nudziakowy, bardzo połyskujący kolor. Dokleiłam w zewnętrznych kącikach rzęsy i pryskamy mgiełką fiksującą z Bielendy w kolorze nude całą buzię. I tak prezentuje się efekt końcowy. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy czasem bawicie się kolorami w makijażu. No i co, kochane, do następnego, buziaczki, pa pa!